Cześć. Różyczka i mama właśnie przed chwilką przyjechały. Chodź. Chodź, nie bój się. Nie bój się. <laughs> Jaka ty poczochrana jesteś, bidulko. Jaka ty jesteś poczochrana. A ten źrebaczek twój to już taki podrośnięty. Podrośnięty. Tak. Od razu puściłem je tutaj do boksu. Znaczy do boksu. <laughs> Od razu puściłem do takiego, no można powiedzieć, że to w jakimś sensie jest taki mały padoczek, gdzie trzymamy takie różne nowe osiołki, kucyki, tak? No. Nawet śmiałe są, jak na to, że dopiero przyjechały, to bardzo się nie boją. Także chciałbym Wam podziękować za pomoc. Zbiórka była naprawdę mocna. W 2 dni musieliśmy zebrać ponad 7000 złotych. Ale się udało, także przyjechały do nas. <laughs> No, no, ty, mała, ty to jesteś podrośnięta już. Ty to jesteś podrośnięta dziewczynka. Podrośnięta jesteś. Zaraz im zajrzę jeszcze za podogonki, żeby nie było pomyłki, jak już parę razy mi się zdarzyło. Tak? Zobaczymy, czy ty jesteś na pewno dziewczynką. Ty na pewno jesteś dziewczynką. O, zobaczcie. Prawie taka jak mama jesteś. Prawie taka jak mama. Tylko po mordce widać, że ty jesteś rybaczkiem. I po loczkach takich. A ty jak sierota wyglądasz. Gdzie ty byłaś? W tym transporcie się pewnie gdzieś tam utytłałaś. No. No. Może później przyniosę wam trochę marchewek, to zobaczycie, jak u nas jest fajnie. Na razie tutaj sobie odpoczywajcie. Na razie sobie tu odpoczywajcie po podróży. Tak? Jest czasami taki po prostu... No te zbiórki są czasami takie dramatyczne. Człowiek się stresuje, stresuje, ale wszystko się dobrze kończy często. W sumie u nas to zawsze się wszystko dobrze kończy, bo do tej pory wszystkie uratowaliśmy zwierzaczki, które chcieliśmy uratować, tak? I wy też jesteście uratowani. Chociaż wczoraj rano to słabo to wyglądało. No, ale już koło południa wczoraj wiedziałem, że bierzemy te pieniążki, więc zamówiłem transport na rano, żebyście nie zostały tam dłużej niż to potrzeba. No i przyjechałyście do nas, tak? Ty to śmiała dziewczynka, widzę, jesteś. Śmiała jesteś. Ładne masz loczki. No. I duża jesteś już. Żebyś tylko mamy nie przerosła. Żebyś tylko mamy nie przerosła. No. Pokaż ząbki, czy masz proste. Ja zawsze źrebaczką patrzę. O, jakie ładne ząbki, zobaczcie, równe. Pokaż. Pokaż. Pamiętam, do nas przyjechały takie źrebaczki. Myszka miała takie ząbki, że dolne wystawały nad przednie.
Tam jeszcze chyba śmiałek, taki źrebaczek miał też takie ząbki. Jeszcze może ze dwa. Krzywy zgryz miały. A ty masz piękne ząbki, proste. Dobrze ci będzie marchewkę jeść. No. O, zobaczcie, zobaczcie. <laughs> Trochę żółte. Trzeba jakąś szczotkę zamówić do zębów. Kucykową. Tu masz małe kopytka. Dziecięce jeszcze. No, dziecięce masz kopytka. Takie dziecięce loczki tutaj na czułku. No, ale ty już jesteś podrośnięta. A mamusia co taka poczochrana? Co taka poczochrana jesteś? Pokaż te loczki. Mama trochę bardziej jest nieufna niż Różyczka. No. A byłem przed chwilą u osiołków, karmiłem osiołki i pachnę marchewkami, widać. Pachnę marchewkami, co? Może mam jakąś marchewkę? Nie, nie mam żadnej marchewki. Tam na wózeczku mam takie specjalne marchewki, to zaraz wam przyniosę po marchewce, tak? No. Miłe, miłe. Czasami te zwierzaki przyjeżdżają od handlarzy takie mocno wystraszone, wypłoszone, uciekają, uciekają. A widzę, że tutaj ta rodzinka już taka w miarę spokojna jest. A Różyczka to w ogóle jest przytulaskiem takim małym. Przytulaskiem. Trochę masz ropki w oczach. No. Także jeszcze raz dziękuję za pomoc dla tej rodzinki. Udało się zebrać pieniążki w ekspresowym czasie. Nawet zostało trochę, także starczy i na ich utrzymanie, i na marchewki, i na kowala. Tak? O, zobaczcie. Widać, że tutaj już nie pierwszy raz dziewczynka ma kontakt <laughs> z marchewkami. To zapach jest mocny, bo zostało nam trochę marchewek z dnia otwartego i ludzie nam przysyłają też marchewki, także zawsze jak karmimy zwierzaki z rana, no to dajemy im takie dodatkowe przysmaki, czyli marcheweczki, tak? Dostajecie marcheweczki czasami. Nie zawsze. Jak mamy marchewki, jest sezon, to wtedy dostają. Jak nie ma marchewek, to nie dostają marchewek. Tylko wtedy dostają na dni otwarte, ale teraz akurat sporo nam zostało tych marchewek. Tak? Ty też chcesz marchewkę? Zaraz przyniosę marchewkę. Mam tam w wózeczku takim specjalnym, co rozwożę jedzenie. Zapraszam na dzień otwarty w listopadzie. 9 listopada będzie można spotkać wszystkie nasze małe źrebaczki, osiołki, kucyki. Będzie można spotkać Różyczkę, która mnie podgryza. Różyczkę, która mnie podgryza, będzie można spotkać i jej mamusię. Ej, ej, ty mała, mała. Przyjechałaś i psocisz? Będziesz taka psotna, może jak kurdupelek. Będziesz taka psotna jak kurdupelek. Niektóre źrebaczki są takie psotne i mi się wtedy bardzo to podoba. Bardzo mi się podobają takie psotne źrebaczki. Także jeszcze raz dziękuję. Do zobaczenia. Cześć. O.